Witam na kanale Telkab24. Dzisiaj tutaj głośnik bezprzewodowy firmy Esperanza. Jest to model Viola, a dokładnie EP154. Ten głośnik posiada podświetlenie LED, które urzekło moją córkę. Powiedziała, że ten głośnik zabiera do swojego pokoju. Według mnie to jest właśnie idealny głośnik dla nastolatki. Jeśli chodzi o takie dane techniczne, które mamy wypisane na opakowaniu, posiada Bluetooth w wersji 5.0. Mamy tutaj też wbudowane gniazdo na microSD. Odtwarza muzykę w formacie MP3, MP4, wejście AUX na mini jacka. Maksymalny zasięg, jeśli chodzi o Bluetootha, to jest do 10 metrów. Wbudowany akumulator litowo-polimerowy 400 mAh. Pasmo przenoszenia dźwięku to jest 280 Hz do 16 kHz, czyli taki powiedzmy niski tonów tu nie będzie. Moc wyjściowa głośnika 3 W, napięcie ładowania 5 V, czas ładowania od 1,5 do 2 godzin, czas pracy głośnika od 3 do 4 godzin. Tu już mamy ładowanie przez USB typu C, kabel jest w zestawie. Dobrze, pokażę Wam, jak ten głośnik wygląda i dlaczego się spodobał mojej córce. Tak jak tutaj głośnik, widzimy, że on jest niewielkich rozmiarów. Na górze ma oczywiście głośnik, tutaj widzimy, mamy takie przezroczyste przestrzeń. W środku będzie podświetlenie LED, zobaczymy, jak to wygląda. Z przodu tego głośnika mamy przyciski do uruchamiania, wyłączania oraz jeśli możemy tu włączyć też pauzę. Minus, plus, wiadomo, głośniej, ciszej. Jeśli dłużej przytrzymamy, to mamy wtedy zmianę piosenki, jeśli mamy podłączony ten głośnik przez Bluetooth. Tutaj mamy takie jakby światełko, zmieniamy tutaj podświetlenie. Jak dłużej przytrzymamy, to zmieniamy sobie z Bluetootha powiedzmy na kartę SD lub na AUX. Tak jak zobaczycie, z tyłu mamy wejście AUX, zasilające USB typu C oraz wejście na karty. Z dołu mamy cztery nóżki takie gumowane, żeby nam za bardzo ten głośnik też nie wchodził w wibrację, jak będzie głośnik grał. Dobrze, uruchomimy ten głośnik, zobaczycie, jak on działa. Zrobiło się takie ładne podświetlenie. Zgaszę lampę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda lepiej. Teraz możecie bardziej zobaczyć właśnie, jak to on świeci. Zmienimy te tryby podświetlenia. Jak widzicie, macie kilka właśnie tych trybów podświetlenia. Praktycznie jest wyłączony, tylko wtedy świeci ta dioda z tyłu, która odpowiada za zasilanie. Dobrze, teraz podłączę najpierw głośnik przewodem. Zobaczycie, jak działa. Przewodu nie ma w zestawie, to jest osobny przewód. Wykrył nam od razu, że urządzenie podłączenie przez przewód. Uruchomimy Spotify.
Oczywiście jak mamy podłączone przewodem, to nie możecie zmieniać piosenki do tyłu, do przodu, możecie tylko robić głośniej. To jest powiedzmy na maksa, bo mam telefon przyciszony. Możecie też oczywiście przyciskiem play wyłączyć dźwięk. Jak jest w trybie właśnie AUX. Jak chcemy zmienić tryb, to przytrzymujemy ten przycisk, co mówiłem wcześniej, do podświetlenia. W tej chwili zmienił tryb na Bluetooth. On był akurat sparowany, dlatego to mi wykryło. Jak nie jest sparowany, wtedy wiadomo, musimy wykryć na urządzeniu naszego EP154, bo tak się tu nazywa. I teraz jeśli mamy połączone po Bluetoothie, możemy zmieniać piosenkę do przodu, do tyłu. Przytrzymujemy dłużej plus, nam zmienia piosenkę do przodu. Działa też pauza, wtedy możemy też przyciskiem, jaki mamy tutaj, ktoś zadzwoni teraz na telefon, to możemy to połączenie odebrać. Teraz włączony jest tryb podświetlenia, który zmienia swoje natężenie kolorów w rytm muzyki. Zmienimy piosenkę. Widzicie, że dobrze działa sterowanie.
In the dark, explode.
Jeśli chodzi o głośność, to ten głośnik nie jest najgłośniejszy, ale mówię, mojej córce spodobało się właśnie te podświetlenie. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba to podświetlenie. Jak patrzę tu w tej chwili w kamerę, to na żywo to ładniej wygląda niż w kamerze. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o takim głośniku. Według mnie jest ładny, przynajmniej tak moja córka twierdzi, że jest bardzo ładny, jeśli chodzi o te podświetlenie. Jego cena to jest, powiedzmy, zestaw w tej chwili w restauracji typu fast food, frytki, cola i jakiś hamburger, to jest po prostu cena tego głośnika. Według mnie jest warty, a tym bardziej właśnie córce się będzie podobało to, że będzie jej po prostu gra muzyka i ładnie świeciło. Jeszcze raz dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się, miłego dnia życzę, a ja sobie jakąś muzyczkę jeszcze włączę do posłuchania.